Dzień dobry. Yerbę można tak, jak ja, no tam jakąś yerbę bierzemy, tu nasypał, wkręcił tego wodą, polał i się napił. Ale jakby ktoś sobie chciał yerbnąć, a akurat jedzie autem, no to skąd gorącą wodę? W Argentynie na stacji można dostać wody gorącej ze specjalnego automatu. Jest yerba i sprzęt i wszystko, a w samochodzie, szczególnie jak ktoś ma mały, to się wszystko może porozwalać. A jakby chciał człowiek yerbnąć, to co ma robić? Ma co robić. Pa, ba, ba. Coś takiego się pojawiło. I można sobie yerbnąć, to w zasadzie jest to samo jedno z drugim. Można sobie yerbnąć z tego albo z tego. Kolego. www.sklepkolonialny.com. Mój uczciwy interes, książki z prawdziwym autografem, strokate koszule, które sam noszę, yerba, którą rzeczywiście piję i w niedzielę nieczynne. www.sklepkolonialny.com. Come. Please come.
Studio Dziki Zachód.
To było country i takie jak lubię i słyszałem, że w Mrągowie już teraz będą koncerty, tak jak co roku po przerwie, czyli się COVID stabilizuje w kierunku koncertów i w Sopocie koncerty i o jak będzie. A jednocześnie z Mrągowa przyszła taka informacja, to w ogólnopolskich wiadomościach się pojawiła, że dzieci mają dopłacać tam 1,5 złoty, muszą płacić, jak chcą wziąć prysznic na koloniach. To w to nie mogłem uwierzyć, że ktoś wpadł na taki pomysł. Ja rozumiem, że prysznic coś kosztuje, ale to trzeba ukryć w cenie całych kolonii ten koszt, a nie mówić, że za <laughs> każde użycie prysznica, czy za jednorazowe dziennie, czy za co ma być półtora, trzeba zapłacić złoty 50 więcej. No część dzieci skorzysta z tej okazji i pójdzie na lody. A sytuacja sanitarna na koloniach się pogorszy przez to, bo <laughs> prysznica brać nie będą.
A co u Trumpa?
U Trumpa wszystko dobrze, miał ten wystąpienie po jakiejś tam przerwie. No, walczy o granice i Stany Południowe się jednoczą przeciwko rządowi federalnemu. Skoro rząd federalny porzucił swoją funkcję ochrony granic południowych, to Stany powiedziały, to my to sami zrobimy.
Postawimy mur, powiedział stan Teksas, tam gdzie Trump zaczął stawiać i nie został skończony ten mur, to my dokończymy, postawimy ten mur i sami za swoje pieniądze się ochronimy, a potem będziemy się procesować z Waszyngtonem za to wszystko, co rząd federalny powinien robić, bo akurat na to się umówiliśmy. 50 wolnych krajów zebrało się do kupy i rząd federalny w Waszyngtonie miał się zajmować sprawami wspólnymi, czyli na przykład ochroną granic, wojskowością, żeby wojny nie wpuścić na terytorium Stanów Zjednoczonych. Więc to jest podstawowa funkcja rządu, zapewnienie bezpieczeństwa i ono się wyraża na przykład właśnie w ochronie granic. I tego rząd federalny nie robi, Stany sobie to zrobią same, ba inne stany typu Floryda, które odczuwają też problem przenikania ludzi przez granicę masowego. Floryda powiedziała, że dorzuci się swoimi pieniędzmi i swoją policją na pomoc Teksasowi. No to ci, którzy płacą podatki na Florydzie nie ma podatku akurat osobistego, ale no przedsiębiorstwa płacą, ktoś tam płaci. No ktoś mógłby w związku z tym zakwestionować, ale dlaczego Floryda finansuje działania w Teksasie? Otóż cała ta ludność, która przechodzi do Teksasu, na pustynię Teksasu, przechodzi przez Rio Grande w wodzie po kolana albo po pas, ona natychmiast rozpływa się po całych Stanach. I Floryda ma ogromną populację latino i w związku z tym oni jadą tam do swoich znajomych, krewnych, do rodzin, jadą bardzo chętnie na Florydę, ci nielegalni imigranci, bo tam na Florydzie mówi połowa co najmniej ludzi po hiszpańsku, a druga połowa rozumie po hiszpańsku, więc tam mi będzie wygodnie, lepiej niż w Oklahomie, gdzie mało kto mówi po hiszpańsku. Więc jest to problem Florydy, że granica jest dziurawa i Trump w związku z tym teraz miał jechać na granicę i postraszył rząd federalny, że on zrobi w takim razie kolejny wiec na granicy. Zaczął robić wiece w kierunku wybrania republikańskich kongresmenów, takich, którzy będą realizować pomysły Trumpa, a nie będą się dogadywać od lat na 17. kadencji ze swoimi kumplami demokratami. Więc Trump wspiera w tej chwili republikańskich kandydatów przeciwko zasiedziałym od lat republikanom, którzy nie ma ograniczenia liczby kadencji w Ameryce, więc zasiadają po raz kolejny i po raz kolejny, wsiąkli w to bagno, w ten układ i im tam wygodnie w Waszyngtonie sobie urządzili życie. Tak jak Joe Biden, 47 lat w polityce, ciągle wybierany i w kółko. No i Trump chce to przeciąć, mówi to na razie <clears throat> będę popierał kandydatów takich, żeby wysadzić z siodła republikanów, a potem się zajmę popieraniem kandydatów takich, którzy wysadzą z siodła demokratycznych przedstawicieli w kongresie i potem w Senacie i tak dalej. Natomiast Kamala Harris po prawie 100 dniach, 97 czy 98 udawania, że nic się nie dzieje, pojechała w końcu na granicę, ale to oszustwo w stylu Łukaszenki wykonała.
Bo Biden ją wyznaczył do zajęcia się sprawą tej dziurawej granicy, przez którą już milion ludzi przelazło. No i Kamala Harris się zajęła w taki sposób, że poleciała do Gwatemali. Mówi, że będę u źródła będę problem załatwiać. Prezydent Gwatemali popatrzył jak na głupią i powiedział, jakbyście nie zapraszali z Bidenem, to ci moi ludzie by mi nie wychodzili z kraju. A wychodzą najbardziej aktywnie. Jak ktoś zna przynajmniej szczątki angielskiego, to się pakuje na drogą wycieczkę. Ludzie bez pieniędzy nie idą, bo mafia ich nie przepuści. Czyli ludzie, średnia klasa, aktywni, puszczają się na tę wielką podróż. Ludzie, którzy mają 7 tysięcy dolarów w kieszeni, żeby za to zapłacić, albo mają fach w ręku i wiedzą, że odrobią 7 tysięcy dolarów. Tyle kosztuje przemyt przez granicę za pomocą mafii, która granicę kontroluje, meksykańskiej. No więc prezydent Gwatemali pognał Kamalę Harris i jeszcze były protesty na ulicy, ale ona udawała, że się zajmuje problemem poprzez wycieczki zagraniczne. Wróciła jak niepyszna i w końcu wymusił Trump i spółka na niej, że pojawiła się na granicy, ale zrobiła następujące oszustwo. Otóż granica w Teksasie jest długa i tam, gdzie ona poleciała, w El Paso, to jest w stronę Kalifornii, ten róg Teksasu. Wysunięty najdalej w stronę Kalifornii, tam Arizony i tak dalej, najdalej wysunięty jak można. I ona tam sobie zrobiła międzylądowanie w drodze do domu. Więc poleciała niby na granicę do El Paso. Jest przejście graniczne w El Paso, ale jest bardzo mocno chronione. Tam problemu nie ma. Tam są wysokie zasieki jeszcze z czasów przed Trumpem. Bo po drugiej stronie El Paso jest brzydkie miasto pełne mafii i narkotyków i Ameryka się w tym punkcie odgrodziła. I w dodatku Kamala Harris nie pojechała na samą granicę, tylko na lotnisku się zatrzymała, odbyła jakieś rozmowy, <laughs> potem wsiadła z powrotem do samolotu, poleciała dalej. I teraz <clears throat> problem jest po przeciwnej stronie granicy też w Teksasie, który ona kompletnie zignorowała, tam nie poleciała, no bo tam musiałaby się skonfrontować z prawdą. To tak jakby <clears throat> wysłannik polskiego rządu miał się zająć problemem przenikania syryjskich imigrantów w okolicach Bieszczadów. Gdzieś tam na Rzeszowszczyźnie, gdzieś tam strasznie dużo Syryjczyków przechodzi przez granicę. I tenże przedstawiciel rządu najpierw 98 dni nic nie robi, tylko jeździ do Syrii, ale nie wysyłajcie ich z Syrii, no bo przychodzą do nas, tam w Syrii go pogonili, w końcu czuje się zmuszony pojechać na granicę. I w związku z tym jedzie do Zgorzelca. To taka mniej więcej odległość między tym punktem, w którym Kamala Harris miała być, a w tym, w którym się pojawiła. Jedzie do Zgorzelca, ląduje na lotnisku albo tam pod Szczecinem gdzieś. Na lotnisku Rębiechowo ląduje, rozgląda się, rozmawia z kilkoma pogranicznikami, mówi, macie problem? Oni mówią, nie, panie prezydent, no jaki problem? No wszystko jest dobrze, nikt tu nie przenika, żadnych Niemców nie widzimy. Aha, no to lecę dalej do domu. I poleciała.
A pod Rzeszowem Syryjczycy.
A Donald Trump mówi Bidenowi: niszczysz Amerykę.
Tak. No to nie trzeba mu mówić, to widać. A Bidenowi nie warto mówić, bo on nie zrozumie. On nie wie, co się do niego mówi. Są też te nagrania z G7, kiedy ktoś coś do niego mówi, albo dziennikarz mu zadaje pytanie, on odpowiada na inne. I to zawsze wtedy mamy wrażenie, że polityk taki sprytny, gdy odpowiada na inne. Ale kiedy to jest przyjazne pytanie, a Biden zaczyna coś mówić, gubi się i zaczyna odpowiadać na nie wiadomo jakie pytanie, no to widzimy, że nie warto do niego mówić, bo on nie wie, co się do niego mówi. Demencję ma, no.
No i Kamala Harris raczej jest realną osobą właśnie, która wybiera się wszystkie delegacje. Podobno w następną też ona ma się wybrać. Ale ja chciałam, jak już pojawił się ten pierwiastek kobiecy, zapytać z kolei o żonę Trumpa, bo ja mieszkam w Słowenii na co dzień i tutaj właśnie Słoweńcy zastanawiają się, jak tam wróci do Słowenii, bo podobno po nieudanej kampanii prezydenckiej Donalda to małżeństwo miało zawisnąć na włosku. Jak mówi się o tym w Ameryce?
Nie, nie, nie. Kampania Trumpa była bardzo udana. Zebrał miliony więcej głosów niż jakikolwiek republikanin przed nim. Zebrał miliony więcej głosów niż on sam przed sobą i więcej niż Obama i tak dalej. Przegrał te wybory z Bidenem, ale to nie była nieudana kampania. To była doskonała i w trudnych warunkach covidowych prowadzona i wiece i tak dalej. I nie było śmiertelności po tych wiecach wbrew ostrzeżeniom demokratów. Więc kampania była bardzo udana, a Trump się szykuje do następnej. Nic nie wskazuje tutaj na to, żeby Melania miała zrezygnować z mieszkania w pałacu Mar-a-Lago na Florydzie i z doskonałego życia oraz zrezygnować ze swojego syna, który przecież do szkół chodzi i tak dalej i matki potrzebuje. I wracać do Słowenii. No gdzie ona tam w Słowenii będzie mieszkać teraz? Może w odwiedziny do rodziny pojedzie.
To, że mieszka z baronem, to my wiemy. Tylko chodzi, czy wraz z baronem i Melanią mieszka Donald Trump.
Tak, mieszkają razem. To są takie plotki, które się pojawiały już kiedy oni w Białym Domu byli na przykład. Chłopak coś tam kończył w poprzedniej szkole i Melania jeszcze się nie wprowadziła na 100% ze wszystkimi walizkami do Białego Domu i w związku z tym mówili, o, ona tam ciągle w Mar-a-Lago jest albo w Złotej Wieży na Manhattanie, czemu się nie sprowadza do Białego Domu? No to przeprowadzka całej rodziny w sytuacji, kiedy ma się dorastającego chłopaka, to też nie jest takie hop-siup. No bo on z Waszyngtonu nie będzie dolatywał do tej szkoły, do której chodził poprzednio. No to są... Te plotki ciągle wracają. Doskonała, doskonała żona, nigdy nie była pochwalona, tak jak Jacqueline Kennedy i potem Obamowa. Obamowa o bardzo brzydkiej figurze była chwalona bez przerwy za dobór sukienek swoich, bo rzeczywiście potrafiła ukryć niedostatki swojej figury i przekierować za pomocą strojów swoich, przekierować uwagę w inne miejsce. Kupiła sobie sukienkę z Walmarta, to wszyscy mówili o sukience, a nie o figurze i tak dalej. Była chwalona i Ameryka mogłaby się cieszyć tym, że ma prezydentową, która była modelką, jest bardzo ładna, potrafi się pokazać, wysłowić w 7 językach, to żadna przed nią nie potrafiła w 7 językach. To oni nie, skupiali się na wyśmiewaniu z jej akcentu i na pewno ten stary dziad cię wziął za pieniądze, kupił i go nie kochasz. Melania się bardzo długo opierała Trumpowi, wiedząc o tym, że to jest playboy i że ma przeszłość taką, że małżeństwa jego się rozpadają. I to nie jest kobieta głupia, która poszła za pieniędzmi, bo ona miała też dużo pieniędzy własnych. Miała doskonałą karierę, kiedy wychodziła za Trumpa i nie musiała tego robić.
To doskonale wiemy, dlatego tak bardzo Słoweńcy liczą, że może wróci na rynek matrymonialny, ale no wynika na to, że niestety.
No ja bym nie stawiał dużo pieniędzy na to, że wróci na rynek matrymonialny, również ze względu na swój wiek. Chyba nie ma powodu wracać na rynek matrymonialny, nawet gdyby teraz Trumpa zabrakło już. No to po prostu zostanie w tej fortunie, którą odziedziczy po nim i będzie chować syna w Ameryce. Nie sądzę, żeby chciała wracać do Słowenii. Bo do czego?
Jaki wiek, jaki wiek, przepraszam bardzo, kobiety są jak wino.
To są takie tam, proszę.
Co za cisza niezręczna. Wracamy znowuż do tematu trunków.
Nie, dlaczego niezręczna? No, kobieta 50-letnia, normalnie ukształtowana, nie zaczyna nagle męża szukać.
Zależy, jak się komu układa.
No, to jestem trochę przeciwnego zdania, że to nie jest tak zupełnie normalna sytuacja. Wiem, że są panie, którym tam tak się życie poukładało, że potrzebują na przykład po tym, co przeszły, odmienić swoje życie, znaleźć sobie wreszcie dobre i szukają chłopa przy 50. To nie jest wiek, który dyskwalifikuje absolutnie, ale jak się ma normalne życie z sukcesem, ja u niej nie widzę żadnych powodów, żeby nagle miała w ogóle koncepcję takiej przychodzić do głowy. Raczej byłoby, gdyby Trump zmarł, to raczej byłoby jej szkoda. Tak jak obserwuję to małżeństwo od lat, raczej by jej było szkoda, że już go nie ma. Niż o, jestem teraz wolna, to se poszalę, poszukam se kogoś, Onassisa sobie poszukam.
W Słowenii. Do tego wszystkiego jest euro. Za 3 minuty studio euro, więc teraz jakieś postscriptum. Czy ty jesteś, już 100 razy cię o to pytałem, to już cię nie będę pytał.
Ale zapytaj.
A nie zapytam.
No dobra, no nie to nie. To na jakie pytanie mam ci odpowiedzieć?
To co? No, Odpowiedz mi na brak pytania.
Proszę bardzo, Macron uważa Polskę i kraje bałtyckie za rusofobów, bo nie chcą spotkania Unii Europejskiej z Putinem, a on się z Putinem co chwila spotyka i sprzedaje mu broń. Uwaga, Macron uważa słusznie. I co z tego? Polska i kraje bałtyckie mają jak najbardziej prawo być rusofobami, bo mają osobiste doświadczenia z najazdami ruskimi, z infiltracją i z nie diasporą, tylko z trzecią kolumną na naszym terenie, z komunistami, którzy ciągle się oglądają na Rosję. Jedni ludzie boją się pająków, a inni boją się Putinów. Więc Macron może sobie uważać, że jesteśmy rusofobami i ma rację, a my mamy prawo być rusofobami i powinniśmy głośno o tym mówić. Tak, boimy się ruskich. I skończyłem.
Nie boimy się ruskich.
O, ja się obawiam ruskich. To jest potęga, która może nas zgnieść, a jeszcze do tego użyje Aleksandrów Kwaśniewskich od środka.
Aleksander Kwaśniewski. Dawno nikt o nim w Radiu Wnet nie mówił.
No, Leszków Millerów, no to była taka figura retoryczna i Cimoszewiczów użyją od środka albo ich wnuków i panny, nie wiem, pani Jaruzelskiej, córki dyktatora i mordercy. Użyją od środka, czyli lobby rosyjskiego na swoim terenie i tych byłych, którzy za Rosji byli na świecznikach. Więc no ja się Rosji obawiam jako zagrożenia, które w każdej chwili może przyjść i nas ciapnąć. A Krzysztof Skowroński się nie boi. To jest równowaga w tej audycji w pewnym sensie. Tylko może ja się boję bardziej niż on się nie boi.
Jest za chwilę mecz, panie redaktorze.
No i dobra. I ja się na meczach nie znam, ale Polska już nie gra, to mi mama powiedziała, która oglądała nawet z zainteresowaniem, jak już rozpoznała koszulki, to <laughs> oglądała Polaków i kibicowała. Mówi, a to nawet fajne, jak się polskiej drużynie kibicuje. Tylko potem to rozczarowanie jest gorsze.
To prawda. Słyszymy się za tydzień w studio Dziki Zachód.
Bye!
Bye.
Studio Dziki Zachód.